Postać Piotra Skargi to wielka postać polskiej kultury i historii, bardzo nowoczesna, dlatego że w tych sferach jego działania jest wiele takich aspektów, które odgrywają również bardzo ważną rolę współcześnie. Szczytem jego kariery organizacyjnej i nauczycielskiej na poziomie wyższym to było osiągnięcie stanowiska pierwszego rektora Uniwersytetu Wileńskiego, tak ważnego zarówno dla Wielkiego Księstwa Litewskiego, jak i dla kultury polskiej. A trzeba powiedzieć, że on był działaczem charytatywnym, bo tutaj założył Arcybractwo Miłosierdzia, tak zwany bank potrzebnych, czyli raczej, prawda, po, potrzebujących, powiedzielibyśmy współczesnym językiem, opiekującymi się, opiekującymi się ludźmi niezamożnymi i ludźmi, których na, nazwalibyśmy w tej chwili wykluczonymi.
Przypomnijmy, że on do literatury politycznej wprowadził jako pierwszy słowo ojczyzna. Napisał kazania sejmowe, bardzo aktualne, nie tylko w czasach, kiedy on działał, a przypomnijmy, że był kaznodzieją króla Zygmunta trzeciego, ale te kazania są także aktualne dzisiaj. Wtedy, kiedy zmarł, już był uznawany za świętego. I teraz próbuje się usunąć księdza Skargę, usunąć ten pomnik, po prostu przesunąć go gdzieś w bok, żeby mało ludzi go widziało i nie drażnił wielu przeciwników, którzy są do dzisiaj.
Dlaczego Kraków jest tak szczególnie odpowiedzialny za postać Piotra Skargi? To jest absolwent Uniwersytetu Krakowskiego, postać, która tutaj w Krakowie prowadziła swoją działalność charytatywną, swoją działalność pisarską. Te wszystkie de- czynniki decydują o tym, że musimy zadbać o to, żeby pomnik został w tym miejscu, w którym stoi.
Uznajemy, że to nie jest tylko próba usunięcia pomnika, żeby w tym miejscu stworzyć jakiś skwer zieleni, posadzić drzewo, żeby tak pięknie było, tylko jest to kolejny zamach na nasz katolicyzm.